Cześć, witajcie.
Cześć, witajcie serdecznie, jestem Daniel.
A ja jestem Dawid.
Dzisiaj mamy przygotowany dla Was odcinek o uniwersalizmie. Jak można go zdefiniować, co to znaczy w ogóle uniwersalizm, czyli metody, które są uniwersalne dla swojej mowy, dla swojego zaburzenia mowy, dla problemów z jąkaniem, z zacinaniem się, czy z całym zespołem emocjonalnych blokad mowy, czyli z esbs.
Uniwersalne terapie, treningi, metody, leczenie uniwersalne, czyli czy na każdy problem związany z mową, stricte z jąkaniem czy z blokami mowy, nadaje się każda metoda.
Tak. A jest tego ogrom. Mhm. Tak.
W wielu pozycjach w literaturze znajdziemy, że powinno się stosować różne metody na różne przypadki, różne podejścia.
Mhm.
No i teraz spróbujemy to przeanalizować w różnych kryteriach, jak się dzieli ten uniwersalizm.
Mhm.
Może na początku, jeśli chodzi o płeć.
I oczywiście my dzisiaj dokładnie przeanalizujemy, czy nowa mowa jest uniwersalna dla każdego. Więc pierwszy element uniwersalizmu to płeć, tak?
Czy dla każdego, czyli o różnej płci, dla dziewczynek i chłopców, czy kobiet i mężczyzn, powinno się rozróżniać metody i terapię.
Tak. Mhm. Tak, oczywiście. Naszym zdaniem oczywiście nie ma jakiejś większej różnicy, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Oczywiście nową mowę może ćwiczyć każda osoba i nie jest to istotne, więc no, bo często się mówi, że na przykład chłopcy mają częściej problem z jąkaniem, tam z blokadami, a dziewczyny rzadziej. No niestety jest to wielki błąd, ponieważ to jest tak, że mężczyźni jednak bardziej są odważni, jak chodzi o mówienie i pokazywanie tych symptomów, a kobiety z kolei bardziej ukrywają to, chcą to bardziej skryć albo skamuflować jakoś, żeby nikt się nie dowiedział, że mam taki problem z mową. I więc jak chodzi o uniwersalizm, oczywiście można trenować, będąc i facetem, i dziewczyną.
Czyli płeć nie ma znaczenia.
Tak.
Problemy z mową mają zarówno i dziewczyny, i chłopcy.
Tak.
Kolejny aspekt uniwersalizmu, czyli dla kogo, to na przykład symptomy.
Symptomy właśnie.
Czy jak ktoś na przykład ma jąkanie kloniczne, po, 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 dzie, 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 powtarza, czy toniczne i przepycha, powinien używać innych metod niż na przykład osoby, które mają blokady, wycofanie, kamuflaż.
I powtarza sylaby. Mhm. Mhm. Mhm.
Czy też może istnieje jedna uniwersalna metoda? I jak sobie z tym radzi nowa mowa? Czy zmienia się plan treningu? Czy zmienia się metodykę, jeśli ktoś ma typowe jąkanie i zmienia się, kiedy ma bloki?
Mhm.
No oczywiście w przypadku metod logopedycznych tak. One są bardziej oparte dla osób, które mają jąkanie, na przykład kloniczne, czy u dzieci jąkanie wczesnodziecięce i wtedy nawet rytmizacja, skandowanie, wierszyki takim małym dzieciom pomagają,
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak.
jeśli tam powtarzają te kilka sylab. No, w przypadku bloków mowy większość terapii sobie już nie radzi,
Mhm. Dokładnie.
bo co tu ćwiczyć w aparacie mowy, jak nie można powiedzieć słowa.
Dźwięku. Mhm. Nawet ciężko zacząć. Tak.
Jeśli chodzi o nową mowę, nie ma to znaczenia, czy ktoś ma jąkanie kloniczne, toniczne, czy zamienia słowa, czy ma blokady, czy też robi uniki, czy embolofazję, nieważne co tam się dzieje.
Mhm. Tak.
I tak uczy się na nowo mówić.
Mhm.
Więc nieważne jaka była ta stara mowa, bo tak nazywamy ją.
Mhm.
I tak uczy się na nowo, spokojnie, płynnie, powolutku, coraz więcej, coraz szybciej, coraz płynniej.
Mhm. No i dlaczego? No ponieważ w przypadku jak ktoś ma esbs, no to jednak występują wszystkie te symptomy przeważnie. I jąkanie kloniczne, toniczne i na zmianę, więc tutaj nie ma co dokładnie patrzeć, kto, jak się zacina, jak często, czy tak analizować naprawdę nie ma sensu, ponieważ te objawy występują zawsze, właściwie w każdym przypadku, więc tutaj po prostu trzeba stworzyć nową mowę i zacząć uczyć się jej na jak najwyższym poziomie.
Analizować tych zacięć.
No i myślę, że to jest najbardziej odpowiednie podejście, najbardziej skuteczne.
A co myślisz o kryterium wieku?
Tak, kryterium wieku.
Czy wiek na przykład już może decydować o tym, że ktoś może uczestniczyć w jakichś zajęciach, czy już na przykład nie?
Mhm. Mhm. No oczywiście jak chodzi o trening nowej mowy, to można w jak najmłodszym wieku iść, właściwie 3, 4, 5 latek i w wieku nastoletnim 15, 16, 17. No i tak samo w wieku starszym, więc tutaj nie ma również, nie ma jakiegoś takiego przeznaczenia, że nowa mowa jest tylko dla dzieci albo tylko dla osób nastoletnich, którzy są w szkole. Jest to również właśnie bardzo uniwersalne, jak chodzi o wiek, bo mamy i kursantów, prawda, którzy mają kilka latek, takie dzieci, które też sobie fajnie ćwiczą mowę, wtedy się uczy jeszcze z rodzicami.
I rodzice też stosują te elementy nowej mowy, aby pomagać dziecku mówić nową mową i uczyć go, więc stają się takimi trenerami trochę, prawda? Nowej mowy dla dziecka. No i oczywiście też osoby starsze, więc tutaj nie ma różnicy. Mamy kursantów, którzy mają 15, 16, 20, 30 i nawet więcej, więc nie ma żadnego znaczenia, kto ile ma lat.
Tak, no we większości metod logopedycznych to ma znaczenie niestety, że uczy się głównie dzieci w wieku szkolnym.
Tak. Mhm. Na przykład są logopedzi, którzy uczą tylko dzieci, prawda?
Nie zajmują się dorosłymi w ogóle.
Mhm.
My w szkole nowej mowy nie mamy ograniczeń wiekowych.
Mhm.
I dzieci, i osoby w podeszłym wieku mogą nauczyć się nowej mowy. Jeśli chodzi o czas, wiadomo, że trening zajmuje szybciej dzieciom, szybciej się uczą, troszkę wolniej dorosłym, ale to nie dyskwalifikuje.
Mhm. Tak.
Tak jak w obcych językach można uczyć się w dowolnym wieku obcego języka.
No i dowodem na to też jest właśnie, tak jak powiedzieć, nauka języka obcego, że nawet dzieci, które mają po 3-4 latka, już uczą się języka obcego, mimo że jeszcze nie wszystko mogą tak zrozumieć czy powtórzyć tak jak trzeba, ale już mogą właśnie osłuchiwać i powtarzać po rodzicach czy po trenerach. Więc oczywiście jest to również fakt, że w każdym wieku można trenować. Jaki kolejny element uniwersalizmu?
No i kolejny aspekt, wcześniejsze negatywne doświadczenia, czy niestety nieudane próby. Czy one dyskwalifikują już kogoś do kolejnych prób?
Mhm.
Jeśli ktoś już czegoś próbował i mu się nie powiodło, nie udało, nie opanował płynnej mowy, to już nie ma co próbować gdzie indziej, bo przecież myśli, że to wszystko jest to samo.
Mhm. Mhm.
No oczywiście nie. Oczywiście nie. W treningu nowej mowy nie ma to znaczenia, czy ktoś próbował wcześniej metod logopedycznych, psychologicznych, różnych form, na przykład terapeutycznych.
Mhm.
Nawet jeśli próbował nowej mowy i z różnych względów nie kontynuował tego treningu, zawsze może powrócić do tego treningu i ulepszać dalej nową mowę.
Tak.
Więc jeśli chodzi o te kryterium, też one nie obowiązuje. Jeśli chodzi o wcześniejsze doświadczenia, niezależnie jakie to ma, może uczyć się jeszcze raz spokojnej i płynnej mowy. Oczywiście trzeba zamknąć ten rozdział i nie wnikać i nie rozpatrywać, dlaczego mi się tam nie powiodło, czy cóż takiego tam robiłem, a może ten ktoś, może trener był zły, czy terapeuta był zły.
Mhm. Tak.
Nie oceniamy przeszłości. No było, masz jakieś doświadczenie, wiesz, że może ta droga, ta ścieżka nie była dla ciebie dobra, Próbuj następnej.
Mhm. Warto próbować w każdym wieku, po wielu doświadczeniach, bo są metody, więc warto próbować. No i szukać i tych dowodów na to, czy komuś się udało, czy ktoś coś zrobił, że wyćwiczył tą płynną mowę. Więc myślę, że na to warto uwagę zwrócić. Jaki kolejny element jeszcze można dołączyć do uniwersalizmu?
Może na koniec taki element z bardziej kontrowersyjnych. Chodzi o inne deficyty, inne dysfunkcje. Jeśli osoba oprócz blokad mowy, jąkania jeszcze cierpi na przykład na inne problemy logopedyczne czy psychologiczne, czy jest w stanie nauczyć się płynnie mówić?
Mhm. Tak. Mhm.
No, większość dostępnych metod mówi nie. Niestety.
Tak.
Zajmij się czymś innym, tamtymi problemami, dopiero później wróć na trening mowy.
Mhm.
W szkole nowej mowy no, trzeba dopasować plan treningowy do konkretnej osoby na podstawie tego, co i czego ona jest w stanie się nauczyć w danym czasie.
Mhm. Mhm.
Jeśli ma jakieś dysfunkcje, różne organiczne, rozwojowe, psychologiczne, no to wiadomo, że powinna mieć dopasowany taki program treningowy, może malutkimi kroczkami, może elemencikami, ale żeby się jednak rozwijała, a nie czekać dopiero aż rozwiąże wcześniejsze problemy.
Mhm. Tak, no. Czasami jest to nawet nierozwiązywalne, ponieważ po prostu ma się takie zaburzenia właśnie na przykład czy po porażeniu jakimś, czy nawet są kursanci, prawda, nasi, którzy mają duże zaburzenia naprawdę, jak chodzi o fizjologię, a mimo tego i tak się podjęli treningu nowej mowy i ćwiczą spokojną mowę i jest to skuteczne, prawda?
Jak najbardziej i bardzo się cieszą z tego, że mogą ćwiczyć, mimo że mają pewne trudności czasami z koncentracją, ale robią postępy na tyle, ile umożliwia im ta dysfunkcja, którą mają jeszcze oprócz blokad mowy i jąkania.
Mhm.
Także kończąc ten odcinek, śmiało możemy powiedzieć, że trening nowej mowy jest uniwersalny dla osób w różnym wieku, o różnej płci, o różnym nasileniu symptomów.
Mhm.
Czy ktoś ma dużo tych zacięć, czy mało, czy ktoś ma same bloki, a na przykład ktoś ma więcej jąkania, czy nawet ma jakieś inne dysfunkcje, jak na przykład jest po porażeniu mózgowym.
Mhm. Tak.
Trzeba dopasować tak plan treningu i tutaj idealnie się sprawdzają treningi indywidualne. No w treningach grupowych by to było trudne rzeczywiście.
Tak, wręcz niemożliwe.
Ale w treningach indywidualnych, stopniowo zespołowych da się to zrobić, więc nowa mowa, możemy z całą pewnością powiedzieć, ma charakter uniwersalny dla właściwie wszystkich osób dotkniętych blokami mowy, emocjonalnymi blokami mowy, bo to trzeba podkreślić.
Mhm. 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 Tak, emocjonalnie. I dlatego głównie, bo jest spersonalizowana, czyli są to treningi właśnie indywidualne do każdego kursanta. Więc gdyby to właśnie były grupy, tak jak jest czasami, to niestety by to było niemożliwe. Także myślę, że dokładnie wytłumaczyliśmy, na czym polega uniwersalizm w nowej mowie. Także dziękujemy Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.
Cześć, witajcie.
Witajcie, cześć.
Ja jestem Dawid.
A ja Daniel, kolejnym naszym tematem ma